Cześć wszystkim, ja jestem ajlonka, dzisiaj przychodzę do Was z recenzją filmu pod tytułem Szpiedzy i w oryginale ten tytuł brzmi Black Bag, Czarna Torba. Jest to thriller szpiegowski w reżyserii Stevena Soderbergha i ja się bardzo zdziwiłam, bo okazało się, że moje wrażenia po obejrzeniu tego filmu i moja ocena bardzo odbiegają od tych, które już gdzieś tam widziałam w internecie, na Filmwebie, na Rotten Tomatoes, czy po prostu jakieś takie recenzje, to tamte oceny są bardzo wysokie. Ale może zacznę tak od początku. Film opowiada historię agenta o imieniu George Woodhouse, który musi znaleźć kreta, zdrajcę w swojej agencji. Dostaje listę, na której figuruje 5 podejrzanych i wśród podejrzanych znajduje się jego żona, również agentka. I George, chcąc wytropić zdrajcę, osobę, która kłamie, organizuje kolację, na którą są zaproszeni wszyscy podejrzani, w tym jego żonę. I on tam dodaje coś do potrawy, trochę tych gości podpuszcza, wymyśla prostą grę o postanowieniach, w którą goście decydują się zagrać. I wątek z taką kolacją już wiele razy pojawiał się w przeróżnych filmach, ale nadal jest to ciekawy wątek ze względu na taką podświadomą chęć odkrycia tych tajemnic, które kryją bohaterowie. Oczywiście oczekuje się, że te tajemnice będą szokujące. I na tej kolacji nasz główny bohater, który musi tego kreta wytropić, zdecydowanie więcej obserwuje niż mówi, jest bardzo tajemniczy, bardzo enigmatyczny i w sumie przez cały film głównie obserwuje, analizuje, łączy fakty i boi się, że jego żona jest zdrajcą niż mówi.
If a situation presents itself, would you else?
I jeszcze powiem tylko, że akcja dzieje się w jednym z moich ulubionych miast, czyli w Londynie, bodajże w XX wieku. I opis filmu brzmi bardzo ciekawie i wraz ze zwiastunem zapowiada się bardzo wciągająca psychologiczna historia. Od razu też na początku dowiadujemy się, że George bardzo nie lubi kłamstwa. I tutaj najprawdopodobniej jest pełen emocji, bo jest chociaż taka mała szansa, że w jego własnym domu jest zdrada i kłamstwo i George gdzieś tam to z siebie wypiera, ale też właśnie chce zrobić wszystko, żeby udowodnić niewinność tej swojej żony, ale widać, że gdzieś tam to wszystko w nim tak się kłębi. On tego za bardzo nie pokazuje, to wszystko dzieje się po prostu wewnątrz.
If it is Catherine, do you really think you can do it?
George zdaje sobie sprawę, że gdyby to jednak jego żona była tym zdrajcą, no to albo on straci swoje umiejętności, albo był nieuważny, albo był po prostu bardzo wpatrzony w żonę. W sumie tak powinno być, że mąż jest wpatrzony w żonę i nie podejrzewa u niej niczego, ale wiadomo by było, że jeżeli to ona by była zdrajcą, no to ten ich związek by dobiegł końca, też ze względu na fakt, że George bardzo tego kłamstwa nie lubi. W każdym razie można by się spodziewać jakichś psychologicznych zagrywek, psychologicznej gry, intrygi na wiele frontów. I rzeczywiście filmowi daleko jest od wybuchowych akcji, strzelanek, bardzo szybkich pościgów, szybkiej akcji. I właśnie też chcę podkreślić, że ja wcale tego nie oczekiwałam. Nie oczekiwałam szybkiej akcji, bijatyk, strzelanek, pościgów i tak dalej.
Tylko szłam do kina z taką myślą i z taką nadzieją, że obejrzę film szpiegowski po prostu z pełnowymiarową intrygą, z psychologicznymi właśnie takimi grami, z jakąś taką większą układanką, rozbudowaną, złożoną fabułą, z zaskakującym zakończeniem. Właśnie tego oczekiwałam i też właśnie ja bardziej preferuję takie filmy psychologiczne, grające na umyśle widza filmy, niż takie pełne akcji, efektów, wybuchów i to wszystko. Ale niestety film mnie bardzo rozczarował i nie dostałam tych takich psychologicznych intryg w moim odczuciu. I myślałam tak, oglądając wstęp tego filmu, że bardzo ciekawie się zapowiada. Od razu spodobał mi się cały ten klimat, jaki tam był budowany i ta praca kamery i oświetlenie, o czym zaraz opowiem. W każdym razie, jak dla mnie film później w ogóle się nie rozkręcił, po prostu cały czas taki jednostajny, tempo było takie cały czas. No, był po prostu bardzo wolny, nie było dla mnie żadnych momentów budowania napięcia. Tak naprawdę to napięcie budowało tylko oświetlenie i praca kamery, ale to w ogóle nie szło z fabułą. I dla mnie film po prostu okazał się nudny, mówiąc najprościej. Podczas całego filmu była budowana taka aura tajemniczości, jakiejś zagadki, ale tak jak mówiłam, nie szło to z fabułą. Nie było też żadnych psychologicznych zagrań, czy jakichś mniej bądź bardziej szokujących odkryć, intryg. Film nie stwarzał też możliwości, żeby widz mógł czuć, że rozwiązuje jakąś łamigłówkę, że czuje, że na przykład jakieś elementy się łączą, że czuje się zaintrygowany. Czułam się tak, jakbym zupełnie nie została włączona w całą tą historię. I nie czułam się taka zaproszona do oglądania tego filmu, że nie czułam się taka uwzględniona między innymi przez to, że w tym filmie nic nie jest dosłownie przedstawiane i rozbudowywane. Wszystko jest tak bardzo hasłowo. Mamy tutaj o zagrożenie Severus, że przez niego mogą zginąć ludzie, ale nie jest to jakoś tak bardziej rozbudowywane. Powiedzmy, jak w Mission Impossible w trzeciej części mamy zagrożenie Hydrę, to jakoś tam to jest przedstawione, widz wie, o co chodzi, znamy skalę zagrożenia i co by się stało, gdyby to po prostu wypłynęło i tak dalej, jak się tego nie powstrzyma. Tutaj, no totalnie moim zdaniem nie wiadomo za bardzo, o co chodzi. Ja byłam ciekawa, co to jest ten Severus, tak bardziej ze szczegółami, ale się nie dowiedziałam. I to, co też moim zdaniem wadą, jest to, że po prostu całe rozwiązanie było podane tak o na talerzu, ale nie było wcześniej możliwości, żeby jakoś samemu do tego dojść też, chociaż troszeczkę. Po prostu wszystko to było tak o przedstawione i szczerze już w ogóle dla mnie to zakończenie nie było już w ogóle ciekawe, czy jakkolwiek zaskakujące. I po prostu brakowało mi jakichś takich psychologicznych twistów czy intryg i moim głównym zarzutem właśnie w stronę tego filmu było to, że tego nie było, albo może była, ale rozgrywała się w umysłach tych bohaterów, albo w niewypowiedzianych słowach, niewypowiedzianych dialogach, albo w niepokazanych scenach. No nie wiem, po prostu Do mnie ten film nie trafił. Ogromną wadą moim zdaniem tego filmu też było to, że ci bohaterowie po prostu byli tak enigmatyczni, tak tajemniczy, że już po pewnym czasie stali mi się obojętni, bo totalnie nic o nich nie wiedziałam i nie byli jak coś bardziej rozbudowani i tak dalej. Mówię, to wszystko, ten cały film dział się pomiędzy nimi, a ja tak to oglądałam, nie wiedziałam za bardzo, o co chodzi, tylko tak właśnie mniej więcej hasłowo, ale nie zostałam tego zaproszona. I kolejny mój zarzut jest taki, że po prostu te postacie były drewniane. I tutaj nie jest zarzut w stronę gry aktorskiej, bo to jest naprawdę bardzo dobra obsada, tylko to jest bardziej zarzut w stronę, jak ten scenariusz został napisany, jak te postacie zostały napisane. Po prostu były drewniane, o tej samej twarzy. Też w ogóle żadnych emocji u nich nie widziałam, poza tym, że raz temu głównemu bohaterowi trzęsły się ręce i gdyby tego nie było, to bym w ogóle pomyślała, że nic nie poczuł przez cały ten film. Dosłownie. No, są to dosyć mocne słowa, ale po prostu mówię o swoich takich szczerych odczuciach. Ci bohaterowie żadnych emocji też we mnie nie wywołali. I szczerze, jedyne co czułam oglądając ten film, to po prostu było znużenie, jak pojawiły się zakończenia i później napisy końcowe, no to czułam już rozczarowanie. Zawiodłam się trochę na tym filmie, może miałam zbyt wysokie oczekiwania, a może jednak po prostu wolę trochę szybsze tempo akcji, bardziej złożoną fabułę, nie wiem. Nie spodobał mi się ten film i podejrzewam, że gdybym ten film oglądała w domu, to bym na nim zasnęła, gdybym była bardziej zmęczona. A jeżeli chodzi o pozytywy, <laughs> to jest tych kilka i one głównie dotyczą właśnie takiej oprawy wizualnej, bym powiedziała. I mam tutaj na myśli właśnie pracę tym oświetleniem, pracę kamery głównie oraz kadry, zdjęcia. Odnośnie kadrów, to szczególnie sceny w domu głównego bohatera są bardzo ładne wizualnie, klimatycznie oświetlone, na przykład przy pomocy takich świetlistych kul. I sceny początkowe jeszcze jak George szedł w umówione miejsce przed jakimś klubem i później jak zostało mu zlecone znalezienie kreta, też są bardzo klimatyczne, takie zadymione. Także oświetleniowo i klimat filmu naprawdę super, tylko jak dla mnie nie szło to z fabułą. Plus brakowało też mi pokazania więcej właśnie jakichś takich lokalizacji, takich różnych scenerii, które mam wrażenie, że w filmach szpiegowskich też są właśnie takim ważnym elementem, tak mi się wydaje. A na plus właśnie uważam, że też jest praca kamery. Ta kamera tak śledziła trochę tego naszego głównego bohatera, były jakieś takie kadry spod stołu, od dołu i to właśnie wyglądało trochę tak, jakby ta kamera śledziła, podglądała, stawała się takim kolejnym bohaterem, albo nawet takie porównanie do takiej pluskwy pod stolikiem, która gdzieś tam rejestruje to, co się ma zaraz wydarzyć. Także tutaj ta praca kamery na plus, uważam, że to było właśnie bardzo przemyślane. Ale dla mnie niestety kluczem do tego, żeby mi się film spodobał, jest dobra fabuła, dobrze napisany scenariusz, złożony scenariusz, a w przypadku filmu szpiegowskiego, tak jak tutaj w przypadku psychologicznego filmu szpiegowskiego, to dla mnie ważne jest to, żeby była przede wszystkim dobra intryga, żeby było właśnie jakieś takie zaproszenie widza do tego, żeby sam gdzieś tam chciał to wszystko poukładać, właśnie jakieś takie elementy, jakieś takie układanki, albo łapanie widza na czymś, żeby myślał w ten sposób, później się okazuje, że jednak jest inaczej.
Żeby były jakieś takie właśnie zakręcone twisty, no coś w tym stylu, niestety tego nie było. Ja się rozczarowałam, może miałam zbyt wysokie oczekiwania, nie wiem, może tak być, nie wykluczam tego. W każdym razie, no dla mnie praca kamery, dobre oświetlenie, czy właśnie jak film jest ładnie wizualny, no nie jest to dla mnie wystarczające, żeby dobrze film ocenić. Podsumowując, film okazał się być dla mnie zupełnie nieciekawy, w przeciwieństwie do większości opinii, na które się natknęłam w internecie. Po prostu wyszłam znużona, znudzona, rozczarowana, spodziewałam się czegoś więcej. Może miałam zbyt wysokie oczekiwania, może to nie jest film dla mnie, też tak może być po prostu. To nie jest tak, że mi się film nie podobał, więc jest zły. Może po prostu właśnie do mnie nie trafił. Nie wciągnął mnie i tyle. Ja po prostu tak szczerze, jak wyszłam z kina, nie czytałam jeszcze tych wszystkich opinii, recenzji, ocen i tak dalej. To tak sobie pomyślałam, że no ja bym temu filmowi dała po prostu 3 na 10, bo no nie spodobał mi się za bardzo. A później patrzę, ocenę 7 na 10, 8 na 10 i miałam takie, o kurczę, może ja czegoś, nie wiem, nie zauważyłam czy coś. No nie wiem, w każdym razie to jest moja szczera ocena 3 na 10. Ja bym tego filmu nie polecała, tak szczerze, chociaż moim znajomym czy coś, znając ich, raczej bym tego filmu nie polecała. Ale jeżeli wy lubicie tego reżysera, jeżeli lubicie bardzo aktorów, którzy w tym filmie wystąpili, jest tutaj bardzo dobra obsada, no to może to będzie film dla was, może wam się spodoba. Mieliście na pewno tutaj trochę inny punkt widzenia niż jak jest w większości recenzji, bo w większości recenzji jednak są bardzo pozytywne opinie na temat tego filmu. Mnie się nie spodobał, też ubolewam nad tym <laughs> faktem. Koniecznie dajcie mi znać, czy wy się na ten film wybieracie do kina. Pamiętajcie, że każdy może mieć inne zdanie. Jak już obejrzeliście ten film, to koniecznie podzielcie się swoimi wrażeniami w komentarzach. Napiszcie, ile wy byście dali temu filmowi. Mam nadzieję, że u was wszystko w porządku i słyszymy się do kolejnej recenzji. Cześć!